Dziewczyno, to chodźcie w siadzie skrzyżnym, usiądźcie amore i zamknijcie oczy i weźcie wdech, którym przeniesiecie wszystko od podstawy głowy, przez twarz, cały czas na tym samym wdechu, przez obojczyki, rozszerzcie ciało, klatkę piersiową do przodu i na boki, żebra, brzuch, aż do dna miednicy. I z wydechem wróćcie górą. I w tych pierwszych momentach praktyki skupcie się na tym, żeby wraz z oddechem przenosić do miednicy całą świadomość. Czyli ze wszystkich zakamarków ciała wszystko puszczajcie i przenieście to do miednicy, która teraz może być jak taka misa, do której wszystko się skrapla. Ona jest uziemiona, ona dotyka ziemi, a wszystko inne może być lekkie. Postarajcie się wyrównać ilość, długość wdechów i wydechów. Wyprostujcie ciało, pytając swojego ciała, jakby czego potrzebuje, żeby kręgosłup mógł być długi i wyprostowany. I powoli poczujcie, jak wasza miednica, która teraz przylega do ziemi, stabilizuje was. Poczujcie, jak od tej miednicy długi kręgosłup idzie aż do korony głowy i jest taką jedną długą linią. Wykonajcie wszystkie ustawienia ciała, żeby faktycznie, może zrolujcie ramiona do tyłu, opuśćcie delikatnie brodę do mostka, żeby faktycznie poczuć, że kolumna kręgosłupa jest długa. I kiedy to macie, zacznijcie powoli ruszać kręgosłupem, czyli zacznijcie ruszać w prawo i w lewo. Ramiona idą delikatnie z prawej do lewej strony, miednica cały czas jest uziemiona. Trochę ten ruch może wyglądać tak, że kiedy wasze biodra idą w lewo, wasze ramiona idą w prawo. Rozciągamy kręgosłup.
Wschód, zachód. Bardzo powoli, bo kręgosłup po nocy może być sztywny, więc zobaczcie, jaki wy macie zakres ruchu. Może to być zakres minimalny. Takie rozciągania są moimi ulubionymi rozciąganiami po nocy. I teraz zobaczcie, czy możecie zatoczyć kółko. Możecie zejść bardzo nisko, prawie dotykając klatką piersiową kolan, a możecie to robić w takim bardzo małym kółku, które praktycznie będzie obrysowywało tylko waszą miednicę. Jak żeby coś pomasować. Zatoczcie kółka w drugą stronę. Zobaczcie, czy chcecie zejść niżej, pootwierać, czy tylko skupić się, żeby rysować kółko wokół miednicy. Teraz zatrzymajcie się i wyciągnijcie kość ogonową do tyłu, a klatkę piersiową do przodu, pozycja krowy. Kiedy biodra pójdą do przodu, wyciągnijcie plecy do tyłu, pozycja kota. I kilka razy tak pofalujcie, robiąc takiego trochę węża, czyli od miednicy zaczyna się ruch i ciągniecie go aż do swojego karku, aż do głowy. Rozmasowujemy kręgosłup. A teraz wykonajcie taki ruch, może z połączenia tych trzech ruchów, który jest dla Was najwygodniejszy i który czuć najbardziej organicznie w Waszym ciele i który pozwoli Wam dojść do tych wszystkich sztywnych momentów, które jeszcze możecie odczuwać w kręgosłupie. Nakarmcie je oddechem, poprzesuwajcie plecami tak, żeby może poczuć te wszystkie małe strzelania. Poruszajcie głową i szyją. Nie przejmujcie się estetyką. To jest poranna rozgrzewka, która ma kręgosłup obudzić. Ułóżcie prawą dłoń przy prawym biodrze, wyciągnijcie lewą do góry, do góry, do góry. Ugnijcie lewy łokieć, przesuńcie lewą łopatkę do tyłu na plecy i w pobliżu prawej i rozciągnijcie lewą pierś do góry. To jest wdech, z wydechem zamknijcie taką pozycją kota, czyli zaokrąglicie plecy, a lewą dłoń przynieście do maty. I jeszcze raz wdech, taka pozycja krowy, otwórzcie łokieć, palce dłoni patrzą do góry, otwórzcie pierś poprzez to, że łopatkę delikatnie skierujecie do prawej i do dołu. Cały czas prawy łokieć ugięty i z wydechem zaokrąglijcie plecy, rękę przenieście do dołu. Łopatki rozciągnijcie najmocniej na dwie strony. Ostatni raz wdech, rozciągnijcie łokieć piersi do przodu i do góry i wydech do dołu. Połóżcie lewą dłoń przy prawej, pójdźcie do prawej strony obiema dłońmi, tyle ile możecie, to jest bardzo ciężkie rano. Cały czas pilnujcie pośladków, żeby były przytwierdzone i powoli dłonie na opuszkach palców przesuwajcie. Z prostymi plecami łopatki spływają po plecach i chcą się niejako połączyć, żeby wyciągnąć obojczyki do przodu, klatkę piersiową, jakbyście były z siebie bardzo dumne. A dłonie cały czas idą w kółko od prawej strony przez środek. Poczujcie, może w którymś miejscu chcecie zostać i bardziej tam pooddychać. Poczujecie, że coś się otwiera, coś puszcza, coś rozciąga. Przejdźcie na prawą stronę, na lewą stronę. Podnieście się delikatnie, zmieńcie ustawienie nóg. Połóżcie lewą dłoń przy lewym biodrze, podnieście prawą do góry, rozciągnijcie, pociągnijcie prawymi żebrami w prawo, rozciągnijcie rękę w lewą stronę, przytwierdźcie prawy pośladek, z wdechem rozciągnijcie żebra w prawo, w prawo, w prawo, z wydechem pociągnijcie palcami prawej dłoni mocniej w lewo. Z kolejnym wdechem ugnijcie prawy łokieć, załóżcie sobie łopatkę na plecy i w pobliżu lewej i rozciągnijcie pierś do przodu. Z wydechem zaokrąglijcie plecy, łopatki rozciągnijcie na dwie strony, pochylcie dłoń do przodu, głowę ku biodrom. Z kolejnym wdechem jeszcze raz wyciągnijcie łokieć do tyłu i do dołu, łopatkę. Rozciągnijcie prawą pierś do przodu i do góry. Z wydechem zaokrąglijcie jeszcze raz plecy. Z kolejnym wdechem jeszcze raz łokieć do dołu, łopatka do tyłu i z wydechem zaokrąglijcie plecy. Połóżcie dłonie za waszymi biodrami, połóżcie stopy przed sobą i powoli przesuńcie kolana w prawą stronę, tak żeby lewa pięta była przy prawym kolanie, palce patrzą na wprost, tak jak wasza twarz. Przesuńcie stopy na lewą stronę, kolana. Starajcie się ten ruch wyprowadzać bardziej wewnętrznie, czyli pracować też mięśniami brzucha. Prawa strona, lewa. Połóżcie kolana po prawej stronie, wasze lewe kolano przy prawym, stopy flex i palce patrzą w tym samym kierunku co twarz na wprost i powoli zacznijcie się przesuwać do tyłu.
Pośladek lewy się podniesie, nie ma innej opcji. I chcecie przesunąć się na tyle do tyłu, żeby wasz pępek przybliżył się do maty, żeby wasz pępek był równolegle z matą. Obręcz barkowa w jednej linii, łopatki chcą się połączyć i chcą spłynąć po plecach. Poczujcie rozciąganie w lewym biodrze, w mięśniach brzucha, oddychajcie do lewego płuca, a prawą część żeber chcecie sobie przesunąć na lewą część żeber chcecie sobie przesunąć na prawą stronę i oddychajcie do prawego płuca. Przesuńcie łokcie bliżej ciała, wyciągnijcie klatkę piersiową i obojczyki do przodu. Poczujcie rozciąganie w całym pasie brzucha. Powoli wróćcie do centrum. Połóżcie dłonie za pośladkami i przesuńcie stopy kolana w lewo i w prawo i zostańcie na lewej stronie. Prawe kolano przy lewej stopie, cała zewnętrzna część lewej nogi leży na macie, prawe kolano przy lewej stopie, palce patrzą do przodu. I powoli przesuńcie się do tyłu, do prawej strony. I znowu chcecie sobie założyć całą prawą część brzucha na lewo. Chcecie skierować pępek do maty. Chcecie utrzymywać barki w jednej linii, łopatki spływać po plecach, wyciągać obojczyki do przodu i kierować pępek do maty. Weźcie jeszcze jeden wdech i wydech. Powoli wróćcie do centrum. Zamknijcie nogi i przejdźcie do pozycji stołu. W pozycji stołu zróbcie kilka razy kota i krowę. Dalej rozciągamy kręgosłup. Możecie ten ruch trochę przerysować. Umieśćcie kolana pod biodrami, dłonie pod nadgarstki, pod ramionami i pofalujcie jeszcze trochę, porozciągajcie kręgosłup. Możecie ten ruch na tyle przerysować, że z zaokrąglonymi plecami schodzicie do pięt, kładąc później łokcie delikatnie przy macie. Robicie wklęsłe plecy i wyciągacie się do przodu. Robicie okrągłe plecy i schodzicie do pięt, Robicie wklęsłe plecy, łokcie i przedramiona na macie i wyciągacie się do góry. Okrągłe plecy ciągną was aż do pięt, pośladki chcą usiąść. Rozciągacie całe ramiona, kładziecie łokcie i przedramiona na macie, nosem chcecie dotknąć maty i wklęsłymi plecami wychodzicie do góry, okrągłymi schodzicie do dołu. Może to być coś takiego, może to być jakiś inny kot i krowa, taki, który pozwoli Wam znaleźć jak najwięcej przestrzeni w ciele. Powoli zostańcie na środku, przesuńcie dłonie w kierunku kolan i delikatnie pokręćcie kółka nad waszymi nadgarstkami. Odkręćcie dłonie palcami do siebie i jeszcze raz pokręćcie kółka. Odwróćcie prawą dłoń, przenieście ją na grzbiet dłoni i przenieście palce w kierunku kolan i pokręćcie kółka. Lewa dłoń patrzy do środka. Zmieńcie dłoń. Lewą dłoń umieśćcie na grzbiecie dłoni, odwróćcie palcami do środka i pokręćcie kółka. Połóżcie obie dłonie na macie, nadgarstki pod ramionami, rozciągnijcie wszystkie palce mocno. Umieśćcie zewnętrzną i wewnętrzną część dłoni dokładnie skompresowane do maty. Ściągnijcie matę delikatnie, jakbyście ściągali piłkę do koszykówki. Odepchnijcie się od maty, podnieście kolana i wejdźcie do psa. Jak jesteście już pośladkami maksymalnie wysoko, cały czas trzymajcie mocno ugięte kolana. Popchnijcie matę do przodu, ściągnijcie oczka łokci do maty, puśćcie głowę i szyję luźno. Połóżcie prawą piętę na macie, ugnijcie mocniej lewe kolano, połóżcie lewą, spacerujący pies, połóżcie prawą, połóżcie lewą. Cały czas oczka łokci patrzą do maty, nie chcecie się zapadać w barkach, chcecie maksymalnie czuć, jak łopatki rozchodzą się na dwie strony, chcecie puścić szyję i głowę luźno. Możecie spróbować patrzeć sobie na pępek. Zatrzymajcie obie stopy w statycznym psie i powoli pofalujemy jeszcze raz. Wyjdźcie piętami do góry, zacznijcie ten ruch od stóp. Pięty idą do góry przez wasze biodra. Kość ogonowa się zaokrągla, zaokrąglają się dolne plecy środkowe i górne. Przenosicie ramiona przed nadgarstki i powoli biodrami ciągniecie w kierunku nadgarstków. Pies z głową do góry.
Tym samym ruchem możecie ugiąć kolana, położyć na macie, wyciągać pośladki do góry. Pies z głową w dół. Jeszcze raz pięty idą do góry, zaokrąglają się dolne plecy, środkowe, górne. Przenosicie ramiona delikatnie przed nadgarstki i biodrami ciągniecie do nadgarstków. Wyciągacie się w psie z głową do góry. I możecie wrócić przez przyklejenie brody do klatki piersiowej, przez psa górą do psa z głową w dół, albo możecie położyć kolana na macie. Muszę spacyfikować kota. Powtórzcie kilka razy. Cały czas wasze biodra są waszym wyznacznikiem, czyli jak jesteście w górze w tej wysokiej desce, biodrami chcecie dojść do nadgarstków, a jednocześnie nie obciążać odcinka lędźwiowego, czyli wasze stopy muszą ciągnąć was do tyłu, a wasza klatka piersiowa ciągnąć was do przodu. Najpierw pięty do góry, później okrągłe, mocne, okrągłe, najokrąglejsze plecy, jakie możecie zrobić i biodra, które ciągną was do mocnych rąk. Cały czas ściągacie matę jak piłkę do koszykówki i wyciągacie obojczyki mocno do przodu. Przyciągacie brodę do mostka i wychodzicie pośladkami do góry i do tyłu. Powoli połóżcie kolana na ziemi. Usiądźcie sobie na piętach, połóżcie dłonie. Połóżcie dłonie na kolana. Odpocznijcie. Zobaczcie, co się dzieje w ciele. Powoli przenieście dłonie za pośladki. Przenieście biodra na prawą stronę, stopy na lewą. Usiądźcie. Wyciągnijcie stopy do przodu, stopy point. Dłonie są za pośladkami i powoli podnieście ciało do góry. Stopy ciągną was w przeciwnym kierunku niż głowa, wasze łopatki chcą się połączyć. Biodra i klatkę piersiową chcecie podnieść jak najwyżej, palcami stóp chcecie dotknąć ziemi. Patrzycie do sufitu, szyja przedłużeniem kręgosłupa. Cały czas pracujecie nad tym, żeby biodra podnieść sobie maksymalnie do góry, piersi do góry. I wystarczy. Przyciągnijcie stopy do pośladków.
I jeszcze raz wyjdźcie do góry. Podnieście biodra wysoko, podnieście klatkę piersiową wysoko, rozciągnijcie cały przód ciała. Jeszcze jeden wdech i wydech. Otwieramy wszystko po nocy, rozciągamy w drugą stronę niż rozciągałyśmy do tej pory. I wróćcie. Ostatnie otwarcie przodu ciała, moja ulubiona pozycja rano. Złapcie się za kolana. Podciągnijcie obojczyki do przodu i powoli odłóżcie plecy na matę. Zrobimy pozycję budowania mostu, ale z rękami do góry. Czyli przenieście sobie dłonie do tyłu, żeby się wyciągnąć, ale wcześniej umieśćcie stopy przy pośladkach i dotknijcie się dłońmi stóp, tak żeby mieć pewność, że tylko je macacie. Gdyby one były za blisko, za bardzo obciążałybyśmy odcinek lędźwiowy, gdyby były za daleko, za ciężko by nam było wstać. Jak to macie, umieśćcie wszystkie palce na macie. Wszystkie palce stóp, dociśnijcie piętę i powoli z tego docisku podnieście miednicę do góry. Pilnujcie kolan, żeby za bardzo nie rozchodziły się na dwie strony, żeby było równolegle. Podnieście miednicę do góry, przyciągnijcie brodę do mostka, podciągnijcie klatkę piersiową do góry i przenieście dłonie za głowę. Stopy przyciśnijcie, popchnijcie stopami i kolanami do przodu, tak że poczujecie, że wyciągacie się do tyłu z tego ruchu, że wasze biodra idą do góry, do góry. Delikatnie ściągnijcie pośladki, kość ogonową podciągnijcie do środka, brzuch do kręgosłupa i do serca i zobaczcie, czy wyjdziecie jeszcze wyżej. Ostatni raz wyżej, dziewczyny, niż wam się wydaje. Popchnijcie stopami, kolanami do przodu, brzuch do środka, do kręgosłupa i do serca i wyjdźcie jeszcze wyżej, pośladki ściągnijcie. I z wydechem opuśćcie górne plecy, środkowe i dolne. Podnieście nogi do góry, stopy do sufitu. Kąt prosty między kolanem, kostką a biodrem. Ściągnijcie sobie ręce między wewnętrzne kolana i złapcie się za zewnętrzne krawędzie stóp. Stóp, jeśli potraficie położyć kość krzyżową na macie w tym ustawieniu, jeśli wasze pośladki się podnoszą, to złapcie się za kostki albo za golenia. I pociągnijcie dłońmi nogi do dołu, nogami dłonie do góry, pośladki kierujcie w przeciwnym kierunku niż głowa, żeby skompresować cały odcinek lędźwiowy, kość krzyżową do maty. Pozycja szczęśliwego dziecka.
No i powoli w tej pozycji możecie tak zostać, możecie sobie porozciągać do prawie wyprostowania. Ona się pewnie nie wyprostuje prawą nogę, lewą nogę. Jeszcze coś sobie pootwierać w biodrach. Powoli połączcie stopy razem. Złapcie się za kostki, za golenie albo za zewnętrzne krawędzi stóp i połączcie dłonie w koszyczek. Zobaczcie, gdzie macie zakres i kierujcie pięty blisko spojenia łonowego, kość ogonową do tyłu, pośladki w przeciwnym kierunku niż wasza głowa, barki rozłożone na macie i macie taką dźwignię między rękami a stopami. No i mniej więcej na 20% waszych możliwości możecie delikatnie stopy ciągnąć do przodu, stopami ciągnąć dłonie do tyłu, żeby na spokojnie w takiej statycznej pozycji otwierać sobie biodra. Powoli, dziewczyny, połączcie kolana, złapcie się lewą dłonią za prawym kolanem, prawą rękę rozszerzcie do boku, odwróćcie głowę w prawo i delikatnie przesuńcie nogi na lewą stronę. Możecie oprzeć się na łokciach, podnieść górne plecy i przesunąć serce bardziej w prawo. I wszystko puścić. Głowę, żuchwę, skórę na twarzy, szyję, kark, barki, klatkę piersiową, miednicę, biodra, brzuch, ramiona, dłonie, uda, tyły kolan, łydki, kostki, stopy. Całe ciało teraz w tym skręcie odpoczywa.
Powoli wróćcie spojrzeniem i głową do centrum. Podnieście nogi do góry. Złapcie się prawą dłonią za lewym kolanem, rozszerzcie lewą rękę do boku, spójrzcie w lewo i powoli, powoli przenieście kolana na prawą stronę. Cały czas bark na ziemi. I tak możecie zostać, albo możecie podnieść się na łokciach, przesunąć serce w lewo i opuścić plecy. I znowu wszystko puśćcie do maty. Głowę, szyję, żuchwę, barki, dłonie, ramiona, klatkę piersiową, brzuch, biodra, miednicę, uda, kolana, łydki, stopy, kostki. Wszystkie wasze stawy chcą pozostać otwarte, czyli kostka, kolano, biodro, nadgarstek, łokieć, bark. Wszystkie kości chcą opaść do maty, a wszystkie mięśnie chcą zrzucić ślady jakiegokolwiek napięcia. Powoli wróćcie głową do centrum, przenieście nogi na środek, wyciągnijcie stopy do przodu, wesprzyjcie się na łokciach, łokcie przenieście bliżej ciała, podnieście klatkę piersiową do góry, połóżcie głowę na podstawie i zrolujcie tak, żeby patrzeć na tył ściany. Stopy point, ciągną was do przodu, cała klatka piersiowa pięknie wyciąga się do góry, łokcie się łączą, obojczyki rozszerzają, jesteście z siebie bardzo dumne. I trzy oddechy dwa. Oddech dwa, przypominam, z wydechem mocno język do przodu, oczy wytrzeszczone patrzą w punkt między brwiami, rozluźniamy całą twarz i pobudzamy układ nerwowy, żeby z większą energią wejść w dzień. Mocny wdech. Powoli, dziewczyny, zrolujcie głowę, tak żeby patrzeć finalnie do góry. Wyciągnijcie całe ręce do góry, stopy point, palce dłoni aktywne, wyciągnijcie całe ciało, urośnijcie kilka centymetrów. Mocniej, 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 z wydechem puśćcie.
Przyciągnijcie kolana do bioder, przyciągnijcie stopy do bioder, kolana patrzą do góry i zrolujcie się na prawy bok, robiąc sobie poduszkę z prawego ramienia. Odpychając się od maty lewą dłonią, minimalizując ruchy w kręgosłupie, głowa wstaje ostatnia, podnieście się do góry. Usiądźcie w siadzie skrzyżnym i znowu zróbcie wszystkie ruchy tak, żeby siedzieć prosto. Może trzeba zrolować łopatki do tyłu, może opuścić brodę do mostka. Połączcie dłonie na klatce piersiowej, podziękujcie sobie w myślach za praktykę. I kiedy będziecie gotowe, podnieście głowę do góry, zamrugajcie oczami. Bardzo serdecznie Wam, dziewczyny, dziękuję.